Witam wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy i zapraszam na czytania majowe. Robię je troszeczkę wcześniej, w związku z tym, że jestem na urlopie, w najbliższym czasie będę, bo jeszcze nie jestem. I dlatego mogą one się pojawić trochę z wyprzedzeniem na kanale. Te, których nie zdążę, to pewnie pojawią, pojawią się trochę później. Ale mam nadzieję, że to nie będzie w niczym przeszkadzało. Zapraszam wszystkich na czytania indywidualne, sesje tarota w maju. W maju też pod koniec lub na początku czerwca będzie kurs odczytu planu duszy online. Kurs jest certyfikowany, bardzo zapraszam. Jest to kurs, który pozwoli Wam zgłębić Was samych, zbadać Wasze jestestwo, całą rodzinę, zobaczyć, w jaki sposób układają się energie w planach duszy osób, które Wam towarzyszą i dzięki temu można je lepiej też zrozumieć. Oprócz tego oczywiście jest książka, która jest dostępna na mojej stronie internetowej Plan Duszy, w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam można też ją kupić w sklepie. W sklepie tam też znajdują się e, różne czytania, też są, jest kilka talii tarota, jeśli byście chcieli. E, ta książka pomoże Wam zrobić sobie samemu plan duszy. Jeśli macie ochotę na sesję, to zapraszam. Także tyle wstępu. Maj to jest piękny czas i myślę, że teraz już czas przechodzić też do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na maj. No i zobaczymy, co tutaj u Was słychać, jak tutaj się potoczą losy, co jest istotne, na co ma-, macie zwrócić uwagę, tudzież możecie zwrócić uwagę, bo nie musicie. To jest tylko takie um, wskazanie, bo czytanie jest ogólne. Ok, to będzie ta karta. Diabeł. U, wasza karta, jak najbardziej. No tak, tutaj mamy połączenie z ziemią. Można by było powiedzieć, że tutaj mamy pewne słowa kluczowe, na przykład przywiązanie, kuszenie, uzależnienie i to różnie. To teraz mo- może to być uzależnienie od e, strachu, może być uzależnienie od jedzenia, uzależnienie od ludzi, od sytuacji, od pieniędzy, od wszystkiego. Strach właściwie jest tak naprawdę bardzo dobrym podpowiadaczem, bo uprzedza nas. Jeśli czujemy strach, to przynajmniej mamy wizję, że coś tutaj e, może nie działa. No i karta ta pokazuje, że jest tutaj dużo możliwości do tego, żeby na przykład uwolnić swój umysł od właśnie tego przywiązania, żeby zobaczyć, że tutaj jest ten strach, żeby się zdystansować, żeby właściwie przygarnąć też ten strach, przeżyć go um, i pozwolić sobie być sobą. Każdy człowiek się boi i to dobrze, bo to, tak jak mówiłam, pozwala nam być uprzedzonym, że coś tutaj nie działa, tak? Bo boję się, a czemu ja się boję? Co tutaj nie działa? Co tutaj jest nie tak, nie, nie tak, o, w ten sposób. Natomiast jest tutaj też pokład niezwykłej siły i potencjału, które trzeba by było dobrze ukierunkować. Trzeba się tutaj skupić na pomaganiu drugiemu człowiekowi. Ta karta często ma powiązania z magią, z życiem takim nocnym, tak? To też jest silna karta o ładunku erotycznym, więc to może być właśnie taki, taki duży zastrzyk energii. Więc zobaczymy, jak to dalej się będzie układać, żeby tutaj nie przedłużać. I zobaczymy, co jeszcze nam oprócz tego inne karty podpowiedzą. Mam dla Was tutaj talię białej szałwi i zobaczymy, jak się to poukłada. Ok. No dobrze. To już teraz patrzymy. Jeszcze przełożę cały ceremoniał. Kochankowie. No właśnie, to mamy tutaj odwrotną stronę kochanków diabła, czyli mamy tutaj kochanków decyzję, miłość, połączenie z drugim człowiekiem, pomaganie innemu drugiemu, temu, kto jest w potrzebie. Teraźniejszość, król buław. Zobaczcie, taka mądrość, jak bije z oczu. Tutaj jest majestat, tutaj są pomysły, tutaj jest doświadczenie. No i zobaczymy przyszłość. Osiem mieczy.
Coś tutaj będzie zapętlone, w sensie będziecie sami jakby w swoim umyśle, nie widząc rzeczywistości w taki sposób, jaki ona wygląda. Ta ósemka tutaj mówi o umyśle, o komunikacji też, o tym, że można nie dostrzegać jakiegoś niebezpieczeństwa. A wy jak się pokazujecie? Jako królowa monet. Bardzo ciekawie. Jesteście tutaj w żeńskości mocniej niż w męskości. Królowa, która rozumie, yy, która współczuje, która pomaga. I to jest właśnie to, co powiedziałam o karcie diabła, że mamy tutaj się skupić na pomaganiu innym. Dalej. Porada. Królowa mieczy. No i tutaj chodzi o to, żeby to są informacje, które ta królowa może przekazywać. To jest ktoś doświadczony, ktoś, kto jest wykształcony, ktoś, kto ma zdolności oratorskie, kto potrafi wyjaśnić, wytłumaczyć, wyciągnąć na wierzch całe sedno sprawy i problemu. I to jest też bardzo dobra energia po to, żeby jej użyć, żeby się też obronić w razie czego, żeby obronić innych. Królowa monet to taka bardziej jest obfita i osadzona, natomiast królowa mieczy to ona jest taka wychodząca do innych, mówiąca. Problemem będzie nadmiar obowiązków, nadmiar spraw, rzeczy, dziesiątka buław, która mówi o ciężarze, że jest tu ciężar, jest tu stres, jest tu zobligowanie się do wielu, wielu spraw i to może być problemem, żeby tutaj jakoś poczuć się wolnym, tak? Niezależnym też. No i co jest wynikiem? Zwycięstwo, bo mamy kartę raka, czyli mamy rydwan. To też może być podróż, wyjazd, wejście w równowagę, zaakceptowanie zarówno kochanków, jak i diabła jednocześnie. Uznanie, że w zasadzie co? W życiu jest różnie. E, może być lepiej, gorzej, tak? A w tle pięć kielichów. Pięć kielichów to jest taka karta e, takiego rozwoju właściwie, wzrostu, ale w trudnym doświadczeniu, doświadczeniu e, takiego rozbicia, smutku. E, tutaj coś niestety się porozbijało i nie bardzo jest to jak skleić. Chyba że tą techniką, którą, której używają Japończycy, bo chyba zapomniałam, jak się nazywa, i właśnie poprzez złote takie, takie złoto połączyć tutaj to, co się rozbiło. Natomiast ta karta sama w sobie mówi o tym, że ten smutek może Wam towarzyszyć w sensie takim, że mm, trzeba by go było zaakceptować, przyjąć, jakby do siebie fakt, że nic w miejscu nie stoi. Tutaj wszystko w życiu się zmienia. Że takie myślenie o tym, i to wynika tutaj z tej karty przyszłości, że tutaj przeszłość tak jakby zostanie z nami i będzie wszystko cały czas tak, jak jest, no to się nie zdarzy. Życie z-, idzie do przodu, a my nieraz zapętleni w swoim umyśle nie widzimy, że tutaj się coś zmienia. Nieraz tylko odczuwamy smutek, ponieważ gdzieś tam jednak dochodzi do nas to uczucie. Natomiast umysł sam w sobie nie może nie widzieć niebezpieczeństwa. Szczególnie tutaj w tej ósemce mieczy. To jest takie widzenie tylko dobrych stron na przykład całej sytuacji. Niewidzenie niebezpieczeństwa, że na przykład wchodzimy w relację, w której uzależniamy się. Współuzależnienie to jest brak wolności, ponieważ dajemy komuś moc decydowania o nas, tak? I być może oddajemy tutaj moc królowi buław, więc zobaczcie, jak to będzie dla Was wyglądało w maju. Czy może ten król buław to jest ktoś, kto będzie waszym szefem, bo może staracie się o nową pracę i tutaj będziecie mieli nadmiar obowiązków, które będą rzeczywiście obciążać was. I w związku z tym, jeśli jesteśmy obciążeni, to tak nie do końca możemy podróżować, tak? Bo to się ciężko podróżuje powoli i właściwie jak mamy obowiązki, to nie bardzo jest jak wyjechać, bo jednak te obowiązki to dla kogoś, kto ma psa na przykład, to jest obowiązek, tak? Pies wymaga opieki i nie można go zostawić samego, więc tutaj to taki przykład jest, że to jest przywiązanie też tego diabła, tak? Do rzeczy, do miejsc, do zachowań. Tutaj mamy literę hebrajską ain i to jest w tłumaczeniu z hebrajskiego to jest oko. I mamy też połączenie ze złością. Złościmy się nieraz właśnie na ludzi, którzy są wokół nas, na obowiązki, na zmiany, na to, że nie idzie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. No i wtedy zamykamy się, tak? Bo też ta ósemka mówi o zamknięciu, takim podwójnym zamknięciu, dwie czwórki, które jakby ograniczają nam pole widzenia, bo tutaj uwaga, jeśli będziesz chcieć pójść w lewo, w prawo, to tutaj jest właściwie bardzo źle, ostro i niebezpiecznie. Więc um, tego niebezpieczeństwa nie widać, tudzież może to być strach przed e, właśnie rzeczywistością. Dlatego pokazała się karta ósemki mieczy e, tutaj w przyszłości. Ponieważ e, ktoś dokonuje tutaj jakiegoś wyboru.
Tak jak powiedziałam, wybór może dotyczyć wielu rzeczy. Kierowany, kieruje się pewnie swoją mądrością, być może chęcią pomocy, potrzebą jakiejś zmiany. I to bardzo dobrze, bo całe, całe w ogóle jakby tutaj zestawienie tych kart pokazuje Was jako ludzi, którzy potrafią to robić i będą to robić i nie będą się poddawać i rzeczywiście dojdą tutaj do, do fajnych um, energii. Zobaczcie, tu mamy kochanków, tutaj mamy królową i zwycięstwo, karta raka. Tak trochę wygląda, jakby ktoś miał ochotę wyjść um, poza jakieś ramy, chcieć pomóc, coś zmienić, dokonać takich wyborów, które pozwolą żyć w dostatku, pozwolą, żeby zaopiek- móc się zaopiekować nie tylko sobą, ale kimś, kto jest nam drogi. Strach, strach może wynikać tutaj w połączeniu z tą kartą diabła. Czasami myślimy, jesteśmy w pułapce umysłu i myślimy, że oj, chyba sobie nie poradzę, tak? Więc no tutaj różnie to może być. Dlatego dociągnę tutaj jeszcze kartę i zapytam o tą dziesiątkę buław. Jak możecie sobie z tym poradzić, tak? Jak możecie wyjść tutaj, no i na tą ósemkę w zasadzie też. Możecie wyjść tutaj z tej energii ucisku, bo to jest taka energia nadmiaru, dziesiątka. To też, bo to jest wyzwanie, tak? Więc sami właściwie decydujemy, bo podejmujemy decyzję i sami sobie nieraz zakładamy na plecy taką wiązkę. I potem nam jest ciężko i psioczymy, a tak naprawdę sami sobie to zrobiliśmy. No, jak wszystko zresztą, <laughs> bo nieraz oskarżamy innych, ale to wynika z naszych decyzji. Dwójka buław, tak, to, to trzeba podzielić to na dwie części. Tutaj trzeba podzielić to na pół, czyli zredukować obciążenie i to pozwoli Wam wyjść tutaj z tego, dużo łagodniej przejść przez tą podróż, w którą chcecie się wybrać. Po prostu możecie połowę oddać swojemu partnerowi albo temu właśnie królowi buław, który tutaj leży na stole. I jak najbardziej, dlaczego nie? Królowa monet ma tendencję właśnie do męczeństwa nieraz, opieki, e, dawania swojej energii w nadmiarze. No zobaczmy jeszcze, jak ta ósemka tutaj mieczy. Co ona tutaj jeszcze, jak tutaj możecie sobie poradzić z umysłem, który się blokuje i nie widzi rzeczywistości, nie widzi różnych niebezpieczeństw tego, że może się tutaj przywiązać zanadto, ograniczyć też.
No, dwa kielichy. Zobaczcie, dwa, dwie, wyciągnęłam dwie karty. Jedna dwójka kielichów, druga dwójka buław. I tutaj to jest harmonia. To jest połączenie serca z drugim człowiekiem też. To jest wybranie kogoś. Można by powiedzieć, bo jest król buław, którego może spotkacie. Ktoś, kto da wam wsparcie, ktoś, kto pomoże. Może to być ktoś spod znaku ognia, lew, baran czy strzelec. Ktoś, kto będzie chciał was wspierać tutaj w waszej batalii z umysłem. Ale tutaj chodzi o to, żebyście wybrali serce i harmonię serca, bo tutaj jest dużo więcej, duża, dużo większa energia w sercu, w połączeniu, w tej harmonii. To jest odnajdywanie zalet raczej niż wad też w ludziach, którzy was otaczają. I mam wrażenie, że to może wam zdecydowanie pomóc w pokonaniu przywiązań, pokonaniu nałogów, właściwie też w wyruszeniu w jakąś podróż. Ta podróż może się zdarzyć w maju, może to być jakaś majówka, na pewno będzie to takie inspirujące doświadczenie. Zagłębienie też się w siebie, w swoją intuicję i dokonanie tego wyboru, który tutaj gdzieś już został może wcześniej dokonany, jakby jeszcze raz, tak jakby to miało się powtórzyć, ten wybór, jakby mm, przypieczętować ten wybór w takim sensie. Natomiast tak jak mówiłam, Królowa Mieczy, ona jest tutaj obserwatorką, ale jest też kimś, kto może bardzo dużo wyjaśnić i wy macie tą energię przy sobie i możecie skorzystać. To jest porada, żebyście korzystali z jasności umysłu. Jeśli potrzeba, skorzystali z pomocy profesjonalisty, kogoś, doradcy, kogoś, kto wam pomoże w kryzysowej sytuacji, jeśli taką poczujecie w sobie, tak? Bo ten diabeł to jest wasza karta i to jesteście wy, którzy radzą sobie w życiu bardzo dobrze, doskonale wręcz powiem. I w związku z tym nie ma co tutaj doszukiwać się jakichś problemów, bo, bo, ich, bo one są, ale zdecydowanie macie potencjał na poradzenie sobie. I jeszcze macie potencjał na to, żeby wesprzeć innych w trudnych sytuacjach. Więc to jest bardzo pozytywny czas i myślę, że sobie wykorzystacie tą energię w taki właściwy sposób. A smutek? No cóż, tak jak mówiłam w poprze- jednym z poprzednich czytań, ta piątka się też pojawiła już wcześniej. Smutek towarzyszy nam w życiu i to nie tylko jest ta przeszłość, ale to też jest to, co się dzieje po prostu dookoła. Czas taki właśnie trudny, który nadszedł, jest ta wojna i tak dalej, i wcześniej COVID, więc no co tu się dziwić? No jest, smutek jest. Trzeba zaakceptować ten smutek. I zobaczmy.
Tutaj jest mistrz, um, mistrz, który jest myśliwym. To taki właściwie prowadzący, ktoś, kto prowadzi myśliwych, bardzo szybki, bardzo męski, który wprowadza w życiu taki, taki przepływ. Ja bym powiedziała, że bardzo mi to przypomina kartę rydwanu, kto, kto chce pojechać, kto chce polować, kto, kto jest odważny, kto idzie do przodu, kto podejmuje decyzje. No tutaj tak samo myślę, że połączenie tutaj z diabłem i z waszą odwagą, jak, jak najbardziej, przepraszam, jest to możliwe. Myślę, że to jest nawet ten sam numer, bo mamy co? Numer na tej karcie piętnaście. Czyli mamy tutaj diabła w innej odsłonie, waszą kartę w innej odsłonie. Diabeł jako szybkość, jako męskość, jako przepływ, tak? I jako mm, działanie. I niekoniecznie musi to być w takim aspekcie negatywnym. To powiedziałabym, że nawet to jest trochę tak, że teraz przyszło mi do głowy, że są żołnierze, którzy idą walczyć o mm, zwycięstwo, o wolność. I oni też się boją, tak? To też jest strach, więc ten strach ma różne odcienie. Kiedy idą myśliwi na polowanie, oni też mogą się obawiać czy bać różnych konsekwencji, różnych zwierząt, które mogą być drapieżne, tak? Ten strach nam wszystkim towarzyszy, więc tutaj jakby jest to coś, co jest do zaakceptowania. A co tu autorka pisze na temat tego, na temat tego mistrza polowań? Fajne tutaj jest pytanie, ponieważ ona pyta o to, właściwie ta karta pyta o to, w którym miejscu wymknął ci się ten przepływ, gdzie zboczyłeś z drogi, tak mniej więcej, bo ta karta diabła właśnie wskazuje, żeby być uważniejszym, uważnym i zobaczyć, gdzie z tej drogi wyszedłem, z tego przepływu. Czy czujesz się wspierany, czy wspierana w życiu? Czy czujesz opór, niechęć? A w jakiej formie jest to, tak? Czy nienawidzisz swojej pracy? A może zawsze, kiedy idziesz do pracy, to czujesz, że to nie jest to, co powinieneś czy powinnaś robić? Czy jest w, w twoim życiu też coś, co przynosi ci mm, wzrost energii, a co jest w twoim życiu, co cię zbija energię swojego życia, z twojego e, jestestwa, co cię blokuje też między innymi. Tutaj Takie jest czytanie, żebyście tutaj weszli głębiej, żebyście sprawdzili, czym się blokujecie, a w których momentach i kiedy macie przepływ. Możecie nawet rozwinąć w sobie zablokowanie energii, kreatywności i poczuć to w ciele, szczególnie w swoim na karku. I to jest takie, taka wskazówka, że mamy tam jakieś emocje, czy może jakieś energie, które wepchnęliśmy do naszej fizyczności. I to jest opór, opór przed życiem i przed podejmowaniem decyzji. Więc zapytajcie siebie w maju, czego ja tak naprawdę chcę? Co jest moim marzeniem? Co jest tym, czego pragnę? I pamiętajcie, nie obawiajcie się zapytać i poprosić o pomoc. Wszyscy chętnie jeden drugiemu pomaga, chyba że trafimy na kogoś, kto jest negatywnie nastawiony. No proszę unikać. Natomiast ja Wam życzę bardzo udanego maja i żebyście mieli miłą majówkę i przeżyli dużo harmonii i zredukowali obciążenie i stres o połowę. Pozdrawiam Was.